Dlaczego ten Star jest tak wyjątkowy?
A tego to nie wiem, stary jak stary, ale
No ale ten silnik jest wyjątkowy, nie?
wyjątkowy, bo w polskiej konstrukcji. Niby w pełni polskiej konstrukcji, dlatego można się domyślać, jakiej jakości to jest.
No ale coś pan opowiadał, że trzeba podgrzać, nagrzać, rozgrzać.
Średniej. Znaczy, tu są komory wstępne, więc to wymaga tego, żeby zastosować świece. I oczywiście takie świece były fabrycznie zastosowane. Tylko tyle, że były nie do końca przemyślanym rozwiązaniem, więc się notorycznie palą. Dlatego lepiej jest po prostu zrobić tak, że się ściąga z dolotu powietrza rurę, podkłada się ogień. No, kiedyś to się maczało kij w ropie ze szmatką i podpalało, tak zwanego kopcia. Teraz jest XXI wiek, to ja używam palnika gazowego, takiego w puszce. Super sprawa.
Czyli pod Stara będziemy podkładać ogień. Zaraz będziemy odpalać tego Stara, ale najpierw trzeba go wyprowadzić z hali. Jak myślicie, czym go będziemy ciągnąć?
Bardzo mi się podoba, jak te mysie kupy wylatują.
No przecież moglibyśmy pociągnąć go na przykład tym.
Wrzucam trójkę i zapali, no.
Tym. Moglibyśmy go pociągnąć tym.
Przy tych ekologicznych, tak.
Albo nawet tym. Nie, my pociągniemy tym.
Ale jeżeli podjedziesz autem, to czuli presję.
Tym pociągniemy to.
Dokładnie.
A później podłożymy ogień, no i Star odpali. Nie wiem dlaczego w dwójkę siedzą tam, no bo przecież tu się nic jeszcze nie dzieje.
Bus jest, jest.
Ale wyglądają na zadowolonych.
Jedynka, dwójka, trójka.
Trójka, trójka. To już łatwo.
Tak.
Prawie.
Wygląda, że dobrze się bawicie.
Dopóki silnik jest niezapalony, to tak. Wiesz co? Lekko byś mi lusterko przekręcił, tak jakby do mnie. Kawałek samochodu. Tak? O, tak, dobra. Jeszcze troszeczkę.
No tak, na tle G-klasy nowej to faktycznie wygląda. Myślę, że jest tu dość proste i żeby spróbować go zapalić, tylko...
Zaraz zobaczycie, jak odpala się stara na nie pych, ale ciąg.
Dobra, trója. Na luz i gazu!
Star.
Gaz w podłodze! I na luzie! Zatrąb mu, że się zatrzymał, biegu nie wrzucaj!
Nie, jeszcze nie wierzę, jeszcze nie wierzę.
Gaz w podłogę!
Nie mogę znaleźć luzu!
Zaraz będziemy robić to samo, tylko w drugą stronę.
Gaz podłoga! Dobra! Gaz!
Jest. Zobaczcie, jakie chmury dymu wytwarza ten samochód. Jak myślisz, jaka to jest emisja CO2?
But opór! O, w podłogę, w podłogę!
Szanowny panie, Wojciechu Manie, sercem mym targa, skarga i żal. Dlaczego Heńka nie ma w piosenkach, co ciężarówą posuwa w dal? Jakiś Jim trakiem toczy się szlakiem, z Billym Haleyem, highwayem gna. Napiszcie o mnie jakąś melodię, o Heńku starze, co stara ma. Mój stary star przez mój mnie wiezie kraj. Przy drodze bar, a w barze pasta z jaj. Mój stary star ze Starachowic wóz. Na rękach smar, a w kierownicy luz.